Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, w którym, słuchajcie, czeka na was kolejna kompilacja gierek solo oraz specjalne ogłoszenie, ponieważ w weekend pojawi się coś specjalnego na kanale, z czym się w sumie dosyć jaram, dlatego dzisiaj w odcinku o tym troszeczkę opowiem, czego można się w weekend na kanale spodziewać, ale przed tym oczywiście mam dla was dzisiaj kompilację dwóch chyba najmocniejszych w tym sezonie gierek solo. Nie wydaje mi się, abym miał mocniejsze gierki, bo ten sezon był dosyć spocony. Ciężko było robić jakieś high kill gierki, także dzisiaj naprawdę mocny odcinek, gdzie też między innymi spotkałem jednych z najgłupszych kamperów ever, ale to oczywiście zobaczycie w odcinku. Wydaje mi się, że wam się odcinek spodoba, ale oczywiście przed tym, jeżeli mógłbym, jak zdarta płyta, co odcinek przypomnieć o subskrybowaniu kanału, ponieważ aż 40% osób, które oglądają odcinki, nie subskrybuje kanału, także proszę zasubować, bo inaczej będą wyciągane konsekwencje oraz oczywiście, jeżeli mógłbym zachęcić do kliknięcia lajka. Podobno jak się kliknie lajka, to jest się lepszym człowiekiem, ja nie wiem, ale skliknę i sprawdzę, nie no dobra, już nie będę tak cringe'ował, ale oczywiście, no wiecie, to zawsze pomaga w algorytmach, więc warto poświęcić sekundkę, aby coś tam kliknąć, dołożyć swoją cegiełkę. No i oczywiście, słuchajcie, przed tym zróbmy mały przegląd sklepu, a dzisiaj, słuchajcie, wrócił item, którego rok już w sklepie nie było, także oczywiście, jeżeli skusicie się na jakiś item, to bardzo docenię, jeżeli użyjecie naszego kodu Ewron. I zobaczmy, co dzisiaj to ciekawego wróciło. Ano wróciły pan i pani Strach na wróble. Te skinki są dosyć śmieszne, mi się zawsze podobała ta pani Strach na wróble i ona ma taki domek z czymś, nie wiem, z jakimś demonkiem w środku, więc dzisiaj zdecydowanie. Kurczę, ten pan też jest fajny. Pamiętam, że jak grałem jeszcze z Izakiem w sezonie 6, jak Izak grał w Fortnite'a, to pamiętam, że ja właśnie grałem tym skinem, a Izak grał tym strachem na wróble męskim, który ma taki fajny ten, dla ptaszka. Nie, tam ptaszek nie żyje. Ja pierdzielę, jakie w ogóle smutne, o nie. Ale no wiecie, że ja bardziej lubię damskie skiny, dlatego tutaj taką panią można sobie na spokojnie polecić. Oraz jest jeszcze w zestawie lotnia. Ta lotnia tak całkiem okej. I nie wiem, czy to nie jest nowe, a bo w chapterze drugi sezon 1, to jest chyba błąd w opisie, ale chyba tych malowań nie było. Czekajcie, jak to w ogóle wygląda na helikopterze? Zawsze pokazuję na helikopterze, bo jest największy. Okej. Całkiem spoko, całkiem spoko. Oprócz tego, słuchajcie, a mamy nowe malowanie dzisiaj. Rainbow Rodeo. Nice. Taka po prostu tęcza lecąca. Zobaczcie, jak to wygląda na helce. Na helce wygląda całkiem fajnie. Rainbow Rodeo, no proszę, czyli mamy jednak dzisiaj coś nowego, chociaż jest napisane, że w sezonie trzecim, a jest... Czy to jest nowe? Ja pierdzielę, już kompletnie nie mam pojęcia. Ale z prawej strony zdecydowanie można polecić panią Bullseye, czyli dziesiątkę. No dziesiątkę to nie trzeba przedstawiać. Patrzcie, w ogóle mam samochodzik z tego, z Rocket League'a sobie odblokowałem. Dziesiątka aż z trzema stylami, 800 widelców, 4 style. To całkiem, całkiem worth. No i myślę, że panią Maven, Mię Kalifę można sobie na spokojnie polecić. Także słuchajcie, tak wygląda dzisiejszy sklep. A no jeszcze jest Dark Bomberka, no nie? O, Dark Bomberka też fajne, fajne ma te oczy. Pamiętam, jak to chyba jak Kevin wychodził na mapę, prawda? To ten skin wyszedł. Tak czy inaczej, słuchajcie, tak się prezentuje dzisiejszy sklep, a ja was zapraszam na dzisiejszą kompilację gierek solo, gdzie też pogadamy sobie o specjalnym odcinku weekendowym. Trzymajcie się, miłego oglądania.
No dzień dobry czat, ja i mój samochodzik z Rocket League'a, w ogóle Jezu, ostatnio gram, słuchajcie, offstream w Rocket League'a, żeby właśnie sobie odblokować ten plecak za niektóre questy i powiem wam, że te questy nie były takie łatwe, bo tam w ogóle trzeba było MVP być w meczu, czy w ogóle, ale słuchajcie, dzisiaj zapraszam was na kompilację solo gierek, zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie, a słuchajcie, w weekend, w jakiś dzień pojawi się na kanale dosyć długi odcinek. Typie, weź się tutaj odwal. Dosyć długi odcinek z Among Usa, ponieważ słuchajcie, ostatnio jestem turbo uzależniony od tej gierki na streamie. Gramy w sumie codziennie prawie całe streamy. I zebrało mi się kilka gierek takich naprawdę mega fajnych i to z ekipą, czy to z Manciem, czy to z Freezem, czy to z Nexe, także typie, weź się odwal. Dlatego słuchajcie, postanowiłem razem z Suchorem, czyli montażystą w ogóle Freeza, zrobić taką kompilację, jedną dłuższą moich wszystkich gierek. To raczej z Amonga nie będzie jakaś seria na kanale, ale na pewno w weekend pojawi się specjalny właśnie taki odcinek, gdzie mogę się wam pochwalić i pokazać właśnie te moje place'y. <clears throat> A tymczasem, słuchajcie, słyszę, że ktoś mi tutaj na dachu chodzi, prawdopodobnie tutaj, a nie, na górze. Nie, czekaj, gdzie? Tutaj jesteś, nie, byku? Witam. Ty byłeś tam na dole? No nie gadaj. Siema? A to pani Harley Quinn. Pani Quinn? Pani otworzy drzwi? Pani otworzy drzwi, dobrze? Naprawdę? Muszę tak do ciebie wejść środkiem? Hej! Dziękuję. Ja pierdzielę, że ona tak dostała, jeszcze przeżyła. No dobra, zapotujmy się i wyczyśćmy tą miejscówkę do końca. Słyszałem tam czat jakiegoś szczura, jakiegoś snajpera. Za prezencikiem, widzę cię. Siema, o, proszę bardzo, a ty to byłeś nawet łatwym celem. Dobra, i tam szła pani Storm. Pani Storm, podjedziemy cię. Tylko sobie wezmę meda. Pani Storm, jesteś tutaj? W ogóle widzę złotego kombata, ale kombaty są tak słabe. Rozbiłem ci kolego Kewa, nie chcesz może przejść do mnie? Ja po prostu do ciebie wejdę, co? Elo? <laughs> No to mi się podobało. Jezu, jak ktoś agresywnie spamuje. Ty, koleś, spokojnie. Siema. Uuu, jakie głowy, ty! Pokrzamp totalny. No powiem tak, tylko nie mam w ogóle matsów. Zrobimy jakąś presję, <laughs> jednak nie, koleś stwierdził, że jednak nie będzie sobie w tym zabudowanym czymś, po prostu sobie ucieknie. Kolego, oj, nie uciekniesz. No dobra, 5 fragów wystarczy, wydaje mi się, że ta miejscówka jest już wyczyszczona. Polecimy po Starka, o ile ktoś go nie ukradł w poprzednich grach, złodziej jakiś denty. No i polecimy sobie dalej. Boże, w ogóle wszyscy mi napisali swoją datę urodzin ostatnio, a dzisiaj chciałbym w ogóle was zapytać, co byście chcieli poza Amongiem, który będzie na kanale, zobaczyć w ogóle na kanale, co? Coś tak oprócz Forcika, bo Forcik będzie się pojawiał regularnie, ale może coś innego, wiecie, ja to jestem taki, że lubię sobie pograć we wszystko, więc może coś was jeszcze interesuje? Dajcie znać. No i Iron Manik zabity, Jezu, co tu jest taka fortyfikacja? Ty, co jest? Ktoś w ogóle przebudował ten safe, albo zabudował. Ta, bo tam ściany też są. Co ty... Czy ja słyszałem kogoś w krzaku? Czy ty, chłopie, kampisz tutaj przy ścianach? Nie gadaj, proszę. Ty naprawdę tu kampisz i naprawdę dostałeś one shota z pompy. Czat, że ludzie naprawdę potrafią kampić przed sejfem. Nie wiem, z 10 minut gry minęło, zanim tutaj wszystkich wyczyściłem. I chłop dalej siedział w krzaku, tylko po to, żeby dostać one shota z pompy. Współczuję ci, koleś. No niestety, go to lobby. Ktoś tu do mnie strzela z dachu. Byku?
Tak to bym cię nawet nie zauważył, a tak to dostaniesz sobie z pompy za 110. Czy naprawdę uciekasz? Ty naprawdę uciekasz. Czy ja go mogę z Unibima zabić? Proszę! O! <laughs> No kolego, powiem ci tak. Zapewne nie spodziewałeś się takiego kontrataku, <laughs> że mu rozwalę pół domu. O Boże, i dostajesz jeszcze za 180 z pompy. Koleś, tak to bym nawet nie wiedział, że tu jesteś. Ale że mój helikopter tak ładnie sflipował? Pokczam! Zobaczmy, czy kogoś tutaj nie brakuje na naszej miejscówce Doom's Domain, bo przydały mi się te rękawiczki, jednak je wolę. I proszę bardzo, kolega tutaj ładuje kulkę. Nie wyładował kulki, byku. Odpuść. Co ty w ogóle, co ty? Dziękuję ci bardzo, dobra, biorę Czy ty naprawdę nawet sejfu nie otworzyłeś? Ja walę, a tu już tutaj strefa się podchodzi, więc nawet tego sejfu nie będę otwierał. Ale naprawdę, czy wy aż tak długo się bijecie o jedną kartę? Wstyd. O, wchodzi do domku. Nie, nie wchodzi do domku, strzelił do mnie i wszedł do domku. Czy to czasem nie jest przypadek perfidnego aktora? Rozwalimy pół domku, może go trafimy? Hej, jesteś tutaj? Nie macie tutaj, ale ktoś tutaj w ogóle wlatuje. Siema, byku. Co tam? Ale że shockwave'em do mnie? Siema, dobra, dostałeś troszeczkę. Odbijemy się, o Jezu, źle się odbiłem tymi rękawicami. I ten bot do mnie <laughs> strzela z tyłu, słyszę. Dobra, czekajcie, zabudujmy się. Naprawdę tak shockwave'ów używasz, typie? Jezu, kamerę miałem tak, że nie mogłem wycelować centralnie w samą górę. Dobra, zabudujemy się i otworzymy na niego. Elo! <laughs> No i let's go. Oj, proszę bardzo, złoty skarek. A proszę bardzo, a dziękuję. Widzę cię, gościu, przez okno. No kurde, shield potion mi zasłania, <laughs> no nie. Dobra, wypijemy, raczej tu się śpieszyć nie muszę. Biorę moją helkę i lecę. Mam nadzieję, że się nie wybiją, proszę nie wybijcie się. Czy ty naprawdę zabiłeś mojego bota? Dostaniesz z lasera w takim razie w twarz. Dostaniesz teraz spraya. Podjadę ci od boku, może zginiesz, nie zginiesz. Kolego, czy ty jesteś na dole? Nie, ty już jesteś w ogóle wyżej. Ty jesteś już dużo wyżej, znaczy dużo dalej. Jezu, koleś dom za domem. Czy ty możesz kolego odpuścić? Czy ty wchodzisz do... Czat, czy on naprawdę chciał ukraść mi helkę? Dziękuję bardzo. W ogóle czat, 10 fragów, 16 do zrobienia. Dobra, jednak 15, sorry. No tutaj może być czat naprawdę grubo. No i nawet widzę swój kolejny cel. Kolega sobie widzę tutaj jakiś domek letniskowy zrobił. Wziął łódkę, patrzcie, że tak go ogram. Jak rękawicami uderzam w łódkę, ona się stopuje i koleś dostaje obrażenia. On nawet nie wie. Chłopie, ty nawet nie ogarnąłeś, co się stało. <laughs> Który mamy rok, że koleś nawet nie ogarnął tego, że łódka tak robi. Ja pierdzielę, nie mogę. Dobra, ła, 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 nie bij, nie bij, nie bij. O kurde, przypał czat. Kolego, przez kamień? A, patrzcie, kamień chyba tankuje w ogóle całkowicie do obrażenia z laserka. A to nawet nie wiedziałem. Dobra, kolego, ty tutaj budujesz tak do góry, a tutaj strefa zaraz będzie szła. Dobra, dostał z tego, z tych rękawic. Uuu, jaką pestkę w ogóle dostał ty! Tak sobie strzeliłem na pałę, nie no kolego, ty już umierasz, nie? O, jak najbardziej. Ty no, powiem wam, że dzisiaj naprawdę <clears throat> czuję tego aima w ręce.
Jezu, prawie dostałem snipe od tego chłopa. Dobra, słuchajcie, bo tu nie ma czasu, lecę po mój helikopter i lecimy stąd. O, kolego, czy ty właśnie zdriftowałeś czat? W ogóle, czy ja mogę zrobić tak, że uderzę go śmigłem, to śmigło go walnie za 50, wywali mu się lotnia i on zginie? Ja pierdzielę, robimy to, czat. Proszę, proszę. Ty, chyba będzie git. Chyba będzie git! Elo! O mój Boże, ty, faktycznie to się udało! Ty, co jest? On przeżył! No nie gadaj, że to tak działa, że on przeżywa takie coś. Ej, no to jest nieuczciwe, panie adminie. On serio coś takiego, czat, przeżywa? Ja myślałem, że on normalnie dostaje obrażenia od upadku. Ty, co jest? Epic Games to jest naprawdę bardzo zła decyzja, że to tak działa. Typie, chodź. Patrzcie, on wyjdzie górą, on wyjdzie górą, 100%. No, dawaj. No. <laughs> Zawsze mi się podoba, jak spotykam Aurę albo Dynamo i oni po prostu grają dokładnie tak samo, jeden do jednego. Ty, no dobra, 13 fragów, proszę bardzo. Taka niby rozgrzewkowa gra w kompilacji, a tu proszę, może będzie nawet winek? To może dzisiaj nawet dwa winki zrobimy. Weźmy helkę. Może nie dostanę obrażenia od upadku. Ta strefa! No i nie dostałem, jak szef, absolutny szef. Kolego, czy ty jesteś gotowy na to, co cię spotkam? Ty, to nie jest bot. To jest najgorsze, że to nie jest bot. Bo biega z jakimiś potkami w ręku. A może to jest bot? Czy jesteś robotem, typie? Chyba tak. <laughs> Chyba jesteś, chyba jednak jesteś. Dobra, wezmę z ciebie tutaj resztki i polecimy sobie dalej. O, proszę bardzo, kolego. Czy ty naprawdę do mnie strzelasz full auto? Podoba mi się to, że ja teraz zagłuszyłem tym helikopterem to, że używam Unibeama i koleś się w ogóle tego nie spodziewał. Koleś, nie, nie, nie. A to jest smutne, że ja każdą walkę zaczynam od tego, że kolesie mają minus 90, co? <clears throat> Dobra, tu widzę walkę dwóch osób. Ty, no to może być pierwsza dwudziestka w tym sezonie, jeżeli każdego ubiję. Tylko proszę, nie wybijajcie się, nie wybijajcie się. Dobra, mam jednego. Nie, nie mam jednego, ja pierdzielę, żebyście się nie wybili. Proszę, proszę, proszę. O, kolega idzie do góry. Hej! <laughs> Fantastycznie, dobra, został mi ten. Kolego, dostałeś z pompy, siema. Też mi trochę walnął, czekajcie, ja tak się otworzę na niego. Ja pierdzielę, kiepsko. O nie! Ja pierdzielę, zapomniałem. Czat, odpłynąłem, myślałem, że to jest moja ściana. I chciałem ją zresetować. Zero fragów chłop mnie wybija, a to był tak banalny frag. Ja pierdzielę, ale zamuliłem 16 fragów. No dobra, lecimy do następnej, ale to mógł być taki dobry win. Kurczę, czat, tak skopałem tą pierwszą grę, ale to było unlucky. Ja teraz nawet skopałem landing, ale spróbujemy zrobić jeszcze lepszą gierkę niż tamta była poprzednia. Ale że znajduję Ironmana, zanim w ogóle znajdę jednego gracza? Ty, co jest? Dobra, otwieram safe, ale słyszę, że ktoś do niego przyjdzie. Problem jest taki, że mam 17 ammo w MC i to jest duży problem. Okej, jest koleś. Czy on wejdzie do safe'u? On po prostu wchodzi do safe'u! Tak, koleś, nikogo tutaj nie ma, naprawdę. Siema, o Jezu, ale problem! Ty co ty robisz? Halo? Ty co jest?
Co chłop zrobił? Wyjął jakieś plany do budowania, ty. Okej, ja już wiem, że to będzie jakiś absurdalny mecz. O dobra, Jezus Maria. Już myślałem, że naprawdę jednego fraga będę miał, a tutaj widzę, że koledzy się biją. Dobra, ten koleś naprawdę chce dostać głowę. No, tylko że on zauważył, że już tu jestem. Myślałem, że mnie nie zauważy. Ale z Unibima chyba powinien dostać, co? Troszeczkę mu się należy. Elo? Dobra, teraz żeby ten drugi mi go nie dobił, to muszę sobie po prostu polecieć do niego. Teraz zlecimy. Siema byku, ta to ja jestem, widzisz, no unlucky troszeczkę. Nie bij mnie, naprawdę, dobra, dzięki bardzo. Okej, miał skara złotego, fantastycznie. Mam teraz złotą pompę i złotego skara. I tu jest jeszcze jedna osoba, tylko gdzie on poszedł? On jest na górze? On jest na górze, on jest tutaj. Dobra, czekajcie, zabudujemy go, on jest teraz tutaj. Walnij mu szybką pompę. Jednak żartowałem, zejdę do niego po prostu. Siema! <laughs> Jezu, mnie zawsze śmieszą te takie one pompy po prostu. O, tu były jeszcze małe. No dobra, trzy fragi to i tak nie ma szału, ale lepiej niż jeden z tej miejscówki. Zrobimy sobie tak zwane El Clasico. Czyli pójdziemy na Doom's Domain, a tu widzę, że na Doom's Domain jest... Jezu, jakie tu są imby, co jest? Dzień dobry, a właśnie się wybili. No nie, nie gadaj, że to są ostatni ludzie na Doom's Domain. Byku, nie chcesz może dostać tak po prostu? Bo myślę, że ty nie otworzysz, nie? Nie, ty w ogóle nie ogarniasz, ale ja teraz nie ogarnąłem, żeby się zabudować, a otworzysz na mnie? Ja pierdzielę, wiedziałem, że to zrobi w tym momencie. Dobra, sprayuję się, byku. No, dziękuję bardzo. Ja wiedziałem, że już jest obity bardzo, czat, że miał taką szklanę, więc można było mu to zrobić. Czat, jak obstawiam, to safe jest w ogóle, czat, zamknięty. O, tu w ogóle ktoś do mnie idzie, ty. O. Czy on wie? <clears throat> Czy on o mnie wie? On powinien o mnie wiedzieć. Czy on tak po prostu sobie skacze? Ty, co jest? Dobra, czekajcie, odpalam sobie duże poty, raczej biorę je. Siema. Oj, koleś, za 4 sekundy dostaniesz z Bima, ale chyba to nawet nie będzie potrzebne. No, to nie będzie w ogóle potrzebne. Easy! Panie ochroniarzu, proszę mnie nie bić. Ała, ty co? Co ty dajesz? Nie gadaj. Panie snajperze? A, czy jednak safe jest otwarty i po prostu snajper jest, nie? Chodź tu, snajper. Czy ty naprawdę uciekasz? Strzelasz do mnie raz ze snajperki i uciekasz? Co ty robisz, powiedz mi teraz? Chodź, chodź. Z LKM-a, no LKM w 2K16, 2K16, Jezu, czat, już żyję w przyszłości. W 2K20. A niedługo 2K21. Powiem wam, że chyba dobrze, że ten rok już się powoli kończy, co? Proszę pana, byku, byku. Czy ty strzelasz do mnie też z LKM-a czy z innej rzeczy? 100, 176. Jezu, jak ja naprawdę współczuję, jak naprawdę współczuję. A ile było rybek? Slurp rybka jedna. Slurp rybkę jedną możemy sobie zostawić. Fantastycznie. No dobra, to lecimy. Na klasyczną miejscówkę. Ostatnio mam tak, słuchajcie, normalną rotację, że po prostu lecę od jednego punktu do drugiego i po prostu fraguję.
Jezu, znaczy ja naprawdę dostaję z pleców, ty, kolego. Koleś w ogóle do mnie strzelił z auga i teraz mnie goni, naprawdę? Chodź, wymienimy się troszeczkę. To jest w ogóle 200 IQ chat. Zabudowujesz sobie jedną ściankę drewnianą, żeby cię nie mogli zesprayować i walisz z Unibima i wtedy... No otwórz ten dach, ja pierdzielę, koleś, myślałem, że jesteś lepszy. Już otworzył sobie sufit, myślałem, że otworzy też dach. To, czy ja nie trafiłem, naprawdę? Siema, tak, kolego już odpuść, odpuść. Ale normalnie skoczyłem tak, bo myślałem, że on... Tam w ogóle helka. A czy ja nie zostawiłem swojej helki gdzieś? Ej, bez kitu, ja zostawiłem swoją helkę. Dobra, kolego, zaraz tam do ciebie przyjdę. Jest i moja piękna helka tam w tle, ale niestety... Albo w sumie stety, słyszę tutaj jakieś strzały. Prawdopodobnie jakichś snajperów i słyszę tutaj nawet typa. Ty typie, co ty robisz? To jest bot chat, to jest aktor. Bo jak nie mogę trafić full sprayem w kolesia, to to musi być aktor. I tutaj widzę, że jest jakaś ściana. I jest nawet typ. Kolego, zostaw, zostaw. Czy naprawdę jeszcze na plecach jest jeden typ? Jezu, co tu się dzieje? Siema, byku, dostałeś za 90, uciekasz, ale nie, no nie uciekaj. Raz strzał, drugi raz strzał, trzeci, czwarty. <laughs> Seba, sorki, pozdrawiam cię serdecznie, Seba. Dobra, miałeś dużą potkę i złotej, w ogóle teraz każdy z złotym skarem biegnie. <laughs> I tutaj widzę kolejnego. Koleś, odpuść mnie. Ty, tam w ogóle dwie osoby są, czy one się teamują? Ty, no widzę typa za drzewem w ogóle. On się chowa, no nie gadaj, ja pierdzielę. Typie, uważaj! Uważaj! Czy ten chłop w ogóle strzela za drzewem? Nie, on się kampi. Dobra, <laughs> Jezu, jakie głowy wleciały. Czy ty, koleś, w ogóle chcesz się bić? To jest może jakiś pacyfista, czat. On tylko obserwuje mecz. Czy ty myślisz, że ja cię nie widzę, koleś? Widzę cię. Jezu, najgłupszy kamper ever. Czy ty, koleś, naprawdę... Co ty robisz, powiedz mi? Chłop nie strzelał, tylko się zabudował. Czy ty w ogóle do mnie strzelisz? Halo? Hej? <laughs> Koleś ma złotą pompę, złotego skara i złotą snajpę i kampi za drzewem. Nie wiem, to jest zdecydowanie najgłupszy kamper w tym sezonie, jakiego znalazłem. Bo zwykle kamper czeka na okazję, żeby z trzeciej osoby zabić, prawda? A to był po prostu jakiś kolega, który w ogóle nie strzelał. Unlucky. Dobra, biorę swoją helkę. No tutaj znowu czat 20 możemy zrobić. Ty no dzisiaj naprawdę mocne te gierki. Ale że tutaj kolega sobie biegnie i do kogoś sprayuje i robi agresję. I teraz dostaje za 35, to co? Unibimek kolego chyba, nie? A, nie będzie nawet potrzebny. Co jest? Ty, co jest? Śmigło helki przyjęło obrażenia. Ty, co tu się stało w ogóle? Nie no, koleś, co ty robisz? Odpuść. Odpuść, odpuść. Myślałem, że to nie jest aktor, że to już jest chyba trzeci aktor w ogóle w tym meczu. Proszę bardzo, aktorstwo.pl. To był ten, to był prawdziwy aktor, to był ochroniarz, no nie? On coś powie nam? Ta, on coś mówi, dobra, to jest aktor. Aktorów nie ruszamy, zasada złota. Znaczy tych aktorów takich prawdziwych. Jezu, co jest? Spokojnie! O mój Boże, że koleś kampi w krzaku i gotuje pompą. Hej! Nie no, koleś, w ogóle nie, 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 nie.
Ja pierdzielę, przeżył to, ty co? Gratuluję, kolego, masz chyba 700 HP. Nie wiem, gdzie jesteś, nawet tu jesteś, obok mnie, dobra. Dobra, ochroniarzu, zasadę łamię, że cię nie biję, bo naprawdę już odpuściłbyś. Odpuściłbyś Ewrona, nie gnębił mnie. Dobra, no tak czat, patrzę na kraniec strefy, bo w teorii z krańca strefy ta strefa jest dosyć bardzo oddalona na północ, więc tutaj powinni jeszcze ludzie gdzieś być. O, proszę bardzo, ktoś się bije. Ktoś się bije z ochroniarzami. No ochroniarze raczej do siebie nie strzelają. <clears throat> Więc oznacza to, że tutaj muszą być ludzie. I słyszę nawet, jak ktoś chodzi. Paki, ja pierdzielę, jak strzela. Elo! Proszę bardzo, no zdążył mi walnąć, ale... Nie no, ty byku, byku, wektor. Nie, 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 nie. I w ogóle słyszę, że ktoś otwiera dropa. Ty, ja pierdzielę, jaki teraz ten. Jakie tempo robimy. Ty, no nie mogę znaleźć tej osoby. <laughs> Otworzyła dosłownie dropa. I gdzieś się tutaj zmyła. Może jest w domkach, tylko czat się, ja chcę w ogóle domek sprawdzać. Jeżeli nic nie słyszę, to prawdopodobnie ta osoba kampi. Ja już po prostu chyba lepiej sprawdzę kogoś innego, co? O, proszę bardzo, Helkę słyszę. No to jak słyszę Helkę, to w takim razie problem zażegnany. Tylko że to pewnie nie jest ten typ, no nie? Kurczę, no muszę wybić wszystkich, żeby była 20. Nie wiem, czy ja w ogóle 20 zrobiłem w tym sezonie. Ten sezon jest dosyć agresywny. A to była na pewno pierwsza. Gdzie ty, koleś, jesteś? Chodź tutaj. Gdzie ta Helka jest? Ta Helka jest gdzieś tam. Witam. O, koleś farmi matsy. Uuu, zakampimy się na niego. Tylko ja będę mądrzejszym kamperem. Elo? O Jezu. Byku, byku. Ja każdą walkę zaczynam od minus 90. Siema. Gdzie jesteś? Ty jesteś na dole gdzieś. Już na górze. Ja pierdzielę. Podobają mi się ludzie, którzy budują w nieskończoność. I ten typ chyba jest taki, tak? Jesteś taki? Oj. Co to za piętra, koleś? Co ty robisz? Naprawdę? Byku, żegnam. Możliwe, że to był ten typ, no nie? Bo mi tak mrugnęła przy tym dropie taka pani Storm. Tylko czy ona by w ogóle już miała helkę w tym miejscu? Ja pierdzielę, w sumie nie wiem. Dobra, nie wiem w ogóle, co to było. Chciałem sprawdzić, czy to nie jest czasem kula Gruta. <laughs> Ale niestety to kula Gruta nie jest. Oj, proszę. Mamy kolejnego. Siema, byku, nie chcesz może dostać ze śmigła? Elo! Kurde, mocno dostałem, powiem wam. Ja sobie po prostu wyjdę. Jak chciałbyś dostać może, wiesz z czego, z Unibima, co? No, chyba byś chciał. Żegnam. <laughs> To jest tak głupi item, czat, że on przez budowlę. Nikt nigdy nie jest jakby odzwyczajony, że budowle się nie uratują, prawda? Jak słyszą tego Unibima, to od razu używają dużej potki. No i proszę bardzo, czyli jednak faktycznie ta gierka również mocna. No dzisiaj, słuchajcie, mocne gierki. Ta Helka, czat, przeżywa jakieś tortury. Zostały mi dwie osoby, ja nie wiem, czy nie iść pod te dropy, bo dropy zdecydowanie by tutaj na pewno nam ułatwiły sprawę. Co prawda ja mam itemy, ale myślę, że dropa by można sobie przy okazji wziąć. No i słuchajcie, w weekend wlatuje Among Us na kanale. Aczkolwiek to nie będą jakieś mega długie odcinki, to raczej po prostu będzie jeden wielki odcinek, jeden długi odcinek niż taka seria. Ponieważ mam już tyle fajnych gierek, którymi chciałbym się z wami podzielić i to z taką naprawdę fajną ekipą.
Że... O, słyszę typów. Tylko nie bijcie się, a w ogóle już i tak dwudziestki nie zrobię. O nie, najgorzej. Nie bijcie się, proszę. No i się zabili. No dobra, kolego. Z racji, iż zrujnowałeś mi dwudziestkę, wykończę cię szybko. Elo! A i myślałem, że ma low i że tego zone-shotuję. Dobra, wzlecę. Kolego, nie chcesz dostać po prostu? Elo! <laughs> No i chciał dostać. Także czat, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. No proszę, dwie naprawdę mocne gierki. Zakończyliśmy 18 fragami. Mam nadzieję, słuchajcie, że troszeczkę mogłem wam poprawić dzień. No i widzimy się oczywiście w weekend na dwóch odcinkach. W jeden dzień będzie Fortnite, a w drugim Among Us. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć, cześć!